S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Jest z nami trener Rafał Grzyb. Jagiellonia rozpoczyna dzisiaj, rozpoczęła już przygotowania do rundy jesiennej. Pierwszy trening za nami. Na razie podział na grupy, jakby mógł trener tak pokrótce scharakteryzować, dlaczego akurat w taki sposób, dlaczego w takich małych grupach rozpoczynacie te zajęcia.
Myślę, że to akurat e, chyba nic nowego. Zaczynamy zawsze od badań. Te grupy akurat tak są podzielone ze względu na to, że e, miejsce badań, które wykonujemy, nie jest w stanie przerobić tak dużą liczbę zawodników, żeby to dobrze wyglądało, no to jednak potrzebują czasu i, e, i spokoju. Dlatego też podział na trzy grupy. Mała liczba zawodników. E, wiadomo, że tak, jeszcze część zawodników nawet nie wróciła, powiem tak szczerze, po urlopach, z tego względu, że część z nich po pierwsze po reprezentacjach troszeczkę dłużej trenowali, dlatego też taka, a nie inna decyzja, żeby, żeby dać im troszeczkę jeszcze bardziej odpocząć. Myślę, że to jest standaryzacja dla każdego z tych klubów, jednak te, te pierwsze dwa czy trzy dni przeznaczone są głównie na takie wprowadzenie, ewentualne badania i sprawdzanie zdrowotności zawodników niż, niż sama forma treningowa.
Czy udało się zregenerować przede wszystkim mentalnie po tym ostatnim, trudnym chyba dla wszystkich sezonie w Ekstraklasie?
Mam nadzieję, że tak, że głowy zostały wyczyszczone, troszeczkę tego czasu było, trzy tygodnie. Może to nie jest jakiś ogrom czasu, ale, ale myślę, że każdy miał jakiś swój, swój moment do tego, żeby i odpocząć psychicznie, i fizycznie.
To jeszcze zapytam o nowych zawodników. Dzisiaj w treningu uczestniczyli już Mateusz Skrzypczak i Nene, czyli dwaj zawodnicy ogłoszeni do tej pory jako nowi piłkarze Jagiellonii Białystok. Jak mógłbyś się o nich wypowiedzieć? Czy coś w ogóle można o nich powiedzieć pod kątem piłkarskim, bo domyślam się, że drużynę dopiero będą poznawali.
No to, to chyba w pytaniu już zawarta jest odpowiedź. Na chwilę obecną na pewno będziemy się przyglądać pod kątem tego zespołu. Trafili tutaj z myślą o tym, żeby ten zespół przede wszystkim wzmocnić i na to mocno liczymy. Myślę, że aklimatyzacja chyba powinna przebiegać dla nich pomyślnie. Wiadomo, że Mateusz jest tutaj zawodnikiem z Polski. Nene oczywiście po hiszpańsku będzie rozmawiał bezpośrednio, czy to z Jesusem, czy, czy z Izraelem, także myślę, że nie powinien mieć z tym problemu, ale bardzo dobrze mówi również po angielsku, także liczymy na to, że szybko wkomponuje się w zespół i, i będzie i jeden i drugi będzie wartością dodaną do te, dla tego zespołu.
To jeszcze tak na koniec zapytam, czekamy na biały dym, a propos osoby nowego trenera. Na razie tutaj ty jesteś, pełnisz funkcję tego pierwszego szkoleniowca, co nie jest dla ciebie chyba, chyba na pewno nie jest dla ciebie pierwszyzną.
No już wiemy z historii, że tych Moich jako poczynań jako pierwszy trener było już sporo, dlatego też nie to, że jestem zaskoczony, ale już po prostu wiemy, jak sobie w takich sytuacjach działa, ale, ale z tego co wiem, klub mocno tutaj rozmawia z potencjalnymi kandydatami, dlatego też no, oczekujemy w najbliższych dniach jakichś konkretnej informacji.
Jest z nami Mateusz Skrzypczak, nowy zawodnik Jagiellonii Białystok. Mateusz, za tobą pierwsze zajęcia tutaj w ośrodku treningowym przy Elewatorskiej. E, miałeś okazję poznać już część chłopaków. Twoje pierwsze wrażenia?
E, Moje pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. E, Chłopacy fajnie mnie przyjęli. Wyszliśmy, zrobiliśmy trening. E, No wiadomo, że z każdym treningiem gdzieś będę się poznawał bardziej i z chłopakami, i z całym klubem, więc już nie mogę się doczekać.
Na razie te zajęcia w mocno okrojonym składzie ze względu na różne okoliczności. Część chłopaków ma jeszcze wolne po meczach reprezentacji, część zawodników przechodzi obecnie badania, część jutro dopiero przyjedzie. Mimo wszystko okazja do tych pierwszych, do nawiązania tych pierwszych relacji.
No tak, no dzisiaj byliśmy w takim okrojonym składzie, tak jak pan powiedział, ale e, no już na dniach już powinniśmy być wszyscy razem i no już nie mogę się doczekać, jak poznam e, wszystkich kolegów.
Rozpoczynacie przygotowania do rundy jesiennej, rundy jesiennej, która wiadomo, z którą wiążą się jakieś oczekiwania. Ten ostatni sezon w wykonaniu Jagiellonii bardzo daleki od oczekiwań i od ambicji nie tylko kibiców, ale także władz klubu, włodarzy, a także samej drużyny. Jak ty to widzisz, bo zapewne zdajesz sobie sprawę, że czeka was teraz ciężka praca.
E, No tak, no w- ruszamy do nowego sezonu z czystą kartką. E, Z poprzedniego sezonu możemy jedynie wyciągnąć wnioski, już, e, już o tym zapomnieć i przełożyć to, żeby w tym sezonie był wynik zdecydowanie lepszy.
Jeszcze na koniec zapytam, jesteś, przychodzisz z Lecha Poznań, który w ostatnim sezonie świętował tytuł Mistrza Polski. Zapewne była okazja do jakiegoś większego świętowania. No to teraz takie pytanie, może z gatunku takich ogólnych, co trzeba zrobić, żeby kibice Jagiellonii również mieli okazję do świętowania po tych ostatnich dosyć chudych latach.
Myślę, że musimy dawać siebie wszystko i skupiać się na każdym kolejnym meczu, wygrywać mecz po meczu i, i na koniec możemy spojrzeć w tabelę i zobaczyć, e, co się uda zrobić, ale myślę, że kibice będą zadowoleni, jak będziemy w każdym meczu grać o zwycięstwo.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.